A ja zapraszam pana Mariana Poślednika, przewodniczącego Koła Powiatowego Platformy Obywatelskiej, o zabranie głosu.
Start w wyborach parlamentarnych. To szybko się zdecydował i już wówczas wierzyłem w to, że taka szybka decyzja jest decyzją osoby zdecydowanej. I wierzyłem, że jak będzie dobry wynik, to będzie to lider Platformy Obywatelskiej, że będzie to lider Platformy Obywatelskiej tu w Gostyniu. I myślę, że po tych kolejnych trzech latach, obserwując jego pracę w mieście, na stanowisku zastępcy burmistrza, także jego zaangażowanie w budowanie struktur Platformy Obywatelskiej, się nie pomyliłem. Leszek jest człowiekiem pracy. Jest człowiekiem skromnym, ale to, że jest skromny, to nie znaczy, że nie ma predyspozycji lidera. Ta dzisiejsza, to dzisiejsze jego wystąpienie, jego pomysł na miasto, jego drużyna jeszcze raz potwierdzają, że mamy wreszcie z prawdziwego zdarzenia lidera w tym mieście. Miasto Gostyń ma ogromne znaczenie także dla rozwoju całego powiatu. Więc szczęśliwy, dobry wybór gospodarza tego miasta to jest także dobry wybór dla wszystkich mieszkańców powiatu gostyńskiego. Szanowni Państwo, ja jestem przekonany, że Leszek i jego drużyna odniosą sukces, że będziemy wreszcie mogli wspólnie, Leszku, z udziałem tutaj naszych kolegów parlamentarzystów realizować to najważniejsze zadanie, jedno z najważniejszych zadań, jakim jest obwodnica Gostynia. Świetnie to pokazałeś, że o obwodnicy należało myśleć już dwadzieścia lat temu, powiem nawet dziesięć lat temu, może sześć lat temu. Zaczęto myśleć tak naprawdę dwa lata temu. Między innymi to dzisiaj mamy problem, mamy problem, to nie znaczy, że go nie rozwiążemy, wprowadzenia tej inwestycji do Wielkopolskiego Planu Inwestycyjnego. Po to, żeby to, co jest tak niezbędne mieszkańcom Gostynia, stało się faktem. Świetnie pokazałeś też swój pomysł na wieś. Wydaje mi się, że chociaż Jedną czwartą stanowią tylko mieszkańcy wsi gminy Gostyń. To jest to ważna część tej społeczności tutaj lokalnej. Myślę, że niewykorzystane są atuty okolicznych wsi Gostynia, choćby dla stworzenia dobrych terenów rekreacyjnych, może budownictwa wiejskiego, dzisiaj tak często potrzebnego wielu mieszkańcom, którzy szukają miejsca w swojej gminie, ale niekoniecznie w mieście. Potrzeba jest aktywnych osób. Pokazałeś tutaj w swojej drużynie kobiety, które, tak prawdę mówiąc, z mojego doświadczenia pracy też w lokalnej grupie działania na wsi są najbardziej twórcze, najbardziej aktywne. I myślę, że to jest słuszny wybór. Życzę Tobie i życzę nam wszystkim, mieszkańcom Gostynia powiatu gostyńskiego, aby wybór Leszka, wybór jego drużyny był tym krokiem milowym w rozwoju tego miasta, tej społeczności. I ja powiem tak, Leszku, jeżeli zostaniesz wybrany i drużyna twoja zdobędzie najwięcej miejsc w Radzie Miasta, bo to jest bardzo ważne, szczególnie w tym mieście. Obserwujemy niestety złą Radę Miasta od lat. To wówczas, jak tu chyba wszyscy siedzimy, możemy obiecać, że Ci pomożemy i wspólnie osiągniemy te cele, które są niezbędne dla rozwoju i miasta, i całej tutaj okolicy, całej, całego powiatu gostyńskiego. Życzę sukcesów i do zobaczenia po wygranych wyborach. Dziękuję.